Był taki czas w moim życiu, kiedy dość często ewangelizowałem na ulicy, razem z ludźmi świeckimi, ze wspólnoty. Wychodziliśmy na ulicę i głosiliśmy kerygmat. Szybko zauważyłem, że na pierwszy komunikat w tym głoszeniu Pan Bóg cię kocha, ludzie, którzy podchodzili do nas, z którymi rozmawialiśmy, reagowali dość nerwowo, a już na pewno z dystansem, z niedowierzaniem. Zastanawiałem się dlaczego. Być może dlatego, że faktycznie sama informacja o tym, że Pan Bóg mnie kocha, raczej niewiele zmieni w moim życiu. Nie doprowadzi mnie do nawrócenia. Dlatego między innymi mamy jeszcze w kerygmacie kilka innych punktów, które głosząc przekazujemy innym. Na czym polega nawrócenie? Wydawało mi się kiedyś, że polega przede wszystkim na zmianie zachowania, na przemianie moralnej. Tak, coś sobie postanawiam i konsekwentnie realizuję w takim kierunku, aby było lepiej. Oczywiście to jest ważny wymiar nawrócenia, ale nie o to chodzi tak naprawdę, zwłaszcza na początku. Na początku chodzi o to, aby odkryć tę miłość Bożą jako coś bardzo osobistego. Być może dlatego ludzie się spinają niekiedy słysząc Bóg cię kocha, bo to jest bardzo ogólny komunikat. Ale jeśli uwierzę w to, że Pan Bóg kocha mnie osobiście, bezwarunkowo, odwiecznie, niezmiennie, czule, jeśli poproszę o łaskę doświadczenia takiej miłości, takiego przytulenia, to wszystko w moim życiu może się zmienić. Pan Bóg troszczy się o mnie jako swoje ukochane dziecko, bo jestem Jego ukochanym dzieckiem. Kiedy tego doświadczę, dostanę siłę, aby również moralnie zacząć się zmieniać. Zobaczę w tym wartość, odkryję sens życia moralnie dobrego, odkryję piękno i szczęście, które polega na tym, że żyję moralnie dobrze. Skoro tak, to dlaczego czasem nie doświadczamy tej Bożej miłości, nawet doświadczywszy już kiedyś w życiu? Dlaczego przychodzą takie okresy stagnacji, jakiegoś zatrzymania, może nawet oswojenia z grzechem? W świetle dzisiejszego pierwszego słowa nie doświadczamy Bożej miłości, czy przestajemy jej doświadczać wtedy, kiedy nie słuchamy Pana Boga. Tak jak naczelnicy Judy i kapłani, cały lud mnożyli nieprawości, szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa, wyśmiewali się z proroków. Jeżeli przestaję słuchać, brać sobie do serca Słowa Boże, wtedy rzeczywiście z doświadczeniem Bożej miłości nie będzie najlepiej.
Wybrać Boga to potraktować Go jako realną osobę. Poświęcić Mu czas, mówić Mu o wszystkim, zwierzać się tak, jak się zwierza przyjacielowi, słuchając jednocześnie w sercu tego, co On ma mi do powiedzenia. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość do mnie, za każde słowo, które do mnie kierujesz. Wiem, że razem z Tobą mogę pokonać każdą moją słabość, wygrać z każdym grzechem. Powiedz mi proszę dzisiaj, jak to zrobić. Chcę usłyszeć Twój głos. Chcę Cię słuchać po to, by prawdziwie się nawrócić. Amen.